Witam w kolejnym odcinku. W ogóle to sorry za moje oczy zaspane, bo dopiero wstałem, jest 13, tutaj pokażę wam na zegarku. Jest 13, <laughs> dopiero wstałem. Zupełnie normalna pora na wstawanie, no ale do rzeczy. To tak, dzisiaj zrobimy sobie taki projekt ze składaka Wigry 3. W ogóle to jest bardzo rzadki już rower, bo to jest składak, taki już można powiedzieć, że antyk. Mało gdzie takie rzeczy można kupić. I dzisiaj właśnie z tego składaka zrobimy sobie motor. Coś takiego właśnie pokroju motoru. Mam tutaj silnik, zaraz wam pokażę ten silnik i zaraz wam pokażę ten składak. I pokażę wam, co będziemy robić na tym składaku. Także tak, kładzisz stoi, jest gotowy do filmów, ale jeszcze nie będziemy o nim robić filmów, bo na razie nie ma co robić, nie ma gdzie jeździć w jakiś konkretny teren, wszystko już widzieliście. A tutaj stoi ten składak, tak on się prezentuje w całości. Dorobiłem mu nowy hamulec wczoraj o 1:00 w nocy. Tak, to dlatego tak długo śpię. No. Tutaj zacznijmy sobie od takiej bardzo ciekawej rzeczy w ogóle w tym składaku. Tutaj mamy w tym miejscu dynamo. Takie o. Pewnie większość osób to nie wie, do czego to dynamo służy. A to dynamo służy do tego, żeby nam się światełko paliło. Czekajcie, tylko to przekręcę. Jedną ręką to trudno. Dobra, udało mi się to już przekręcić. Dynamo dotyka koła i po kręceniu tym kołem, jak koło się obraca, to to też się obraca i tutaj wytwarza prąd do tej lampki i jest światełko. Ta lampka działa już jakieś 30 lat, jest niezawodna. No i teraz zamiast gadać o dynamo, to pokażę wam ten składak, co już jest w nim zrobione, co wczoraj zrobiłem. Tutaj jest to tylne koło, niestety na flaku kapcia złapało od spawania. Ja nie mam spawarki, ale tutaj nam taki bardzo fajny facet pomógł. No i zrobił nam w tym kółku, przyspawał nam taki trybik, który już był w zestawie z silnikiem. On jest tutaj, jak widać, zespawany. To jest w ogóle chyba żeliwo i jemu się udało zespawać żeliwo, więc to jest naprawdę, naprawdę wyczyn, bo żeliwo się bardzo, bardzo trudno się spawa. No i zrobił nam takie coś i tutaj będzie właśnie ten łańcuch od silnika. Tutaj są zrobione dystanse, żeby to wszystko tutaj, żeby nawet, żeby po prostu nic nie zawadzało. Po drugiej stronie mamy łańcuch od pedałów, tutaj wszystko działa. Troszeczkę ten mechanizm tego chwytania po tamtej stronie jest zryty, bo nie za każdym razem to wszystko dobrze działa.
Tutaj mamy też bagażniczek, na którym ma być zamocowany silnik. Ten bagażnik jeszcze zostanie wzmocniony. Tak, tutaj będą takie podłużnice jakieś, żeby to wszystko miało jakiś sens, żeby to było solidne, bo silnik pewnie by ten bagażniczek wyrwał, jakby się zaczął kręcić na wyższych obrotach. Tutaj jeszcze mu wczoraj zrobiłem takie hamulce od Bobika. Zaraz wam pokażę tego Bobika, jak ten Bobik wygląda. Tutaj jest linka od kosiarki, która była pierwotnie od gazu, jest pociągnięta do kierownicy. Tutaj wszystko jest w ten sposób zrobione. Linka na razie jest luźno, ale potem będzie przyczepiona. I tutaj jak widać szczęki działają. Trochę długo ustawiałem te szczęki, żeby wszystko było git. Ale wam pokażę tutaj <laughs> taką ciekawą rzecz. Bo tutaj gwintu nie było w tym miejscu. I w tym miejscu zrobiłem dystans, taki dystans dosyć duży, z tego wałka od drukarki, co przeciąga kartki. Uciąłem i się sprawdza. Tutaj wszystko jest zrobione tak jak miało być. No i wam pokażę tego bobika. Jak wygląda ten bobik. Tak wygląda ten bobik. Ale hamulce miał bardzo dobre, dlatego właśnie użyłem tych hamulców w tamtym składaku. No i nie przedłużając, bo już za długo nawijam, to tutaj mamy ten silnik. Silnik prezentuje się w taki sposób. Jest to silnik od podkaszarki. Jest to jeden z mocniejszych modeli. O, tak się prezentuje. Oj, coś mi ekran miga, nie fajnie, niedobrze, oj, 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 niedobrze. Dobra, wyszedłem z nim na podwórku, bo w środku jest nieciekawe oświetlenie i dlatego tak migało. Także tak, to jest silnik od podkaszarki 500, 500, co ja gadam, w kładzie mam 500. No, to jest 50 cm silnik, pojemności 50 cm. 5,5 konia, czyli jeden z mocniejszych tego typu silników, bo normalnie w standardowej wersji to one mają 1,5 konika. Dlatego ten powinien się całkiem w porządku spisać na naszych górzystych terenach. Tutaj jest świeca, tak ciekawie poprowadzona, bo jest ogumowana. Jest sprzęgiełko. Tutaj po wewnętrznej stronie mamy trybik. O, w tym miejscu trybiczek jest piękny, trybiczek taki malutki, czyli będzie dobry uciąg. Bak paliwa. Tutaj takie plastikowe uchwyty, ale to się zmodernizuje, ponieważ to będzie spawane pewnie. Także wszystko mamy już omówione, co będziemy robić. Pokazałem wam ten silnik składaka, a całość będziemy robić w kolejnym odcinku. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć!